Na moim kanale, a dzisiaj jestem Weroniką, a jeśli laguje, nie na Minecraft nie gra, a ja sobie już my dziecina Zabudowałem ją.
Zabudowałem.
Już my dziecina poza odcinkiem.
Masz miłosko.
Poza odcinkiem my gdzieś przypłynęły i tu będziemy mieszkać. I to nie, ty tego nie tu przykopijemy wszystko.
Bardzo daleko.
Bardzo daleko i tu jak to powiedzieć, przykopiemy i tu robimy taką wielką wioskę. I jakby spodobał wam się ten filmik, to nie zapomnijcie napisać komentarz, zasubskrybuj ten kanał i daj mi 28 łapek w górę. Wiecie? 28. To więc zaczynajmy. Tu robię. To odstawię. Nie mogę. Tu to będą locło. Eta. Dobra. To podbieramy. To sobie zostawimy. Tu będzie locło. Wiecie? To ja sobie odłożę i piecyki tu mam. Gdzie mam dać te piecyki? A dlaczego tu do... Widzowie, tu tam sobie tu dam. Piszcie komentarze od 1 do 10, ja wam to się podoba. Wiecie? I zobaczymy, jak wam mój nasza wujeczka, czy wam będzie podobała.
Weronice.
Weloniwice, jak wam będą się podobać. Będzie duże. To sobie będę musiał iść po dirt.
Nie wiem, co dzisiaj robimy, ale oglądajcie do końca. A tu sobie podbierałem dirta. Sobie tu robimy. Zaraz. Bęka, ja wiem co. Już my tu sobie kopiemy. Będzie dircik. Tu będzie. I jeszcze tu będzie.
Bo ona już pewnie też dzieci pewnie poszła kąpać. Bo ona sama z nimi tam w Przeworsku jest, wiesz?
Kończyć rozmawiać, on się nagrywa.
Ona w Przeworsku tam wynajmuje jakiś blok taki mniejszy i tam jest dzieci.
A ja tu jeszcze dam.
Bo ona wysłała do Dominikowi zdjęcie, pokazywała mi.
I tutaj sobie dam.
Tomka. No jej Tomek, no Tomek zmarł, już nie żyje pół roku, tak? On już nie żyje, on już dawno pochowała.
Jeszcze tu mam dwa. Zobaczyłem. I sobie tu podbieramy. Tu dam. I to tu dam. To. No jak, wejdź idź stąd. Spadaj mi stąd, lamucie.
Weronika, Weronika. Nie zakupię więcej nic. Lena.
Sobie tu wezmę.
No szkoda. Pokaż, która jest godzina.
Piaczek tu mam.
20.
Łopaty sobie robię. Wiecie jaką crafting jeszcze.
Umieraj. Dopiero by napełnić żigula i sąsiadów przyjedzie.
Siedź sobie na
Teraz się jedzie do mamy. Jezus Magdzie
Zrobię sobie łopatę.
A Rysia już idzie spać.
Dwie łopaty.
Już idzie. Dobra, już idzie spać.
Dodajcie do samego końca, ale będę widział.
Do pani. Siedź.
Wszystko robię. Na TikTokie tu
Marek, ty rozumiesz, co mama do ciebie powiedziałam, czy nie?
już Wenka gra.
Cicho, pani Asia jest u siebie.
Mama.
Gdzie tu jest? A ja tu zaczynam kopać. I robię. Włączę ten dec. Nie to nam tego dec.
Mhm. Nie no.
Będę musiał robić sobie pochodnie. Tu sobie kopiemy, tu sobie zostawimy. Zostawię. Sobie tu kopiemy. Tu, no.
Cześć.
Tu jest Weronika, pokazuję. Widzicie, gdzie ona? Tu jest, widzicie? Tylko mi to się bugowało. Dobra, ja to już
Wolno to mam tyle.
widziałam. Ja tu już trochę sobie
Ała. Czemu dostał? Ty to pluch?
tu sobie powiem zmieniam to, albo
Pomocy, ratunku!
tą stronę zbudzimy.
Biją mnie!
Ja nie mogę.
Biły mnie tam.
Tą stronę zbudzimy.
Zrobię, widzowie, mam takie coś na tabliczki. Sobie jakieś sukces 11 godzinę. Tam to jest
Nie, piasek. Pomocy! Ja zginę. Uff. Nawet zginąłem, widzowie. Nie to.
Ale ty mówisz, Weronika uratowała mnie.
Weronika mnie nie uratowała, ale nie potrzebowałam.
Ale uratowałam.
Ja to sobie odłożę.
Bo nawet pomogłam.
Mam dużo piasku. Zadowoleni. Jeden tego zadowolony. No, jak mnie boli brzuch już. Burczy mi brzuch. Widzowie. Czekajcie chwilę. Już robię. Naciśnij na łódźkową, Weronika.
Czekaj.
Łódki jeszcze. To co będę? On to będzie. O, węgiel mam.
Mam węgiel do sobie podbieram. Mam tylko dwa, naprawdę.
Marek, zrób dzień, no.
Mam jednego dużo. Co? What? Łocie panie, co on chciał piasek zniszczył? Ej, ratunku!
Ja teraz nie mogę.
Ratunku!
Marek, zrób dzień! Mówiłam!
Ja zginę!
Schowaj się do tamtego domku, co mi zrobiłeś.
No bo jeszcze pali.
Widzisz, że miałam tabliczkę napisać, a ty nie, nawet mnie nie słuchasz, żeby zrobić tarczę.
Poczekaj, ja cię zabiję.
Tarczę nawet nie zrobiłeś.
Zabił cię?
Nie wiem.
Gdzie on?
Do wody poszedł. Żeby co ugasić.
O ty.
On jest chyba szefem.
Tu jest, dobra. Gdzie villager? Inaczej gdzie?
Mówiłam, że schowaj do tamtego domku. Ja ci mówiłam, że masz zrobić tą tarczę. Ja ci teraz nie pomogę, bo mam reklamę. I mam lagi.
Ja wyłączę moby na chwilę, widzowie.
No to jest raz nie poszedł.
Szybko sobie tu idę.
Ja będę musiał to zalepić. Żeby tu dam.
Zrób tabliczki sobie też odpisywać.
Na co?
No na tym. Bo na tych tablicach tak się pisze.
To ja sobie zalepię.
Z.